Yo, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, pewnie sobie pomyśleliście, co ta Maryśka wymyśliła po tytule, no co to ma być? Oczywiście dzisiaj jest bardziej nietypowy odcinek, bo dzisiaj pokazuję Wam całą tą listę. Jest na niej dwadzieścia cztery punkty, które wytworzę z moją B F F, nie z-, to znaczy znacie już ją, ale Wam nie powiem, kto to. Zobaczycie w piątek. Będą te wszystkie dwadzieścia cztery punkty, e, nagrane w oddzielnych filmach. A dlaczego będą? Tutaj są godziny i będę Wam, e, pokazywać, że faktycznie to robimy, dowody. E, teraz powinien Wam się wyświetli, wyświetlić godzina, która właśnie teraz jest. E, w górnym lewym rogu jest dwudziesta pierwsza zero pięć. E, I tutaj jest napisane, że nocowanie jest ojoj, oj, z piątku na soboty, yy, i to jest lista rzeczy na nocowanko. Yy, pierwszy punkt to... Już wam bo... O, dobra. Wyjście razem na dwór od trzynastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści lub od siedemnastej trzy-, yy, od siedemnastej lub do dziewiętnastej trzydzieści. A dlaczego tak, kochani? Bo słuchajcie, trzynasta trzydzieści, dlatego gdyby nie było szkoły, bo są te strajki, a siedemnasta gdyby była szkoła, bo, y, my bardzo do-, y, z siebie bardzo daleko, y, y, mieszkamy i po prostu jest problem. I to wszystko będziemy nagrywać, nie wiem o której. Y, drugi pu-, punkt to przyjście do domu i przebranie się w piżamy. dwudziesta i o dwudziestej też wrzucimy, y, filmik, to znaczy o dwudziestej nagramy, e, że wróciliśmy do domku i, e, przebieraliśmy się w piżamy. E, dobra. Zrobienie, y, trzeci. Zrobienie sobie maseczek. <clears throat> Zrobienie sobie maseczek o dwunastej, o dwudziestej piętnaście to będziemy nagrywać też. Jak już będziemy mieć, y, maseczki na sobie. Y, czwarty. Odpoczynek, jedzenie oraz picie. Dwu-, dwudziesta dwadzieścia. To też będziemy nagrywać, jak już jemy. Piąte. Zdjęć, zdjęcie maseczek, czyli już jak będziemy bez. dwudziesta czterdzieści pięć. Y, sześć. Imprezka, dwudziesta pierwsza. Imprezka to włączyć sobie na tym oto właśnie telewizorze muzyki i potańczenie. E, siedem. Bawienie się w różne zabawy. dwudziesta pierwsza piętnaście. Ogólnie tu, y, właśnie tutaj będzie oddzielny filmik, dlatego że chcemy nagrać oddzielny filmik z tą zabawą jedną, taką śmieszną. E, ale też Wam nie powiem, jaką to będzie niespodzianka w piątek, dowiecie się o tym. E, Yy, ósmy. Nagrywanie dużo TikToków o dwudziestej pierwszej trzydzieści. A tak ogólnie, jak wspomnieliśmy o TikToku, zapraszam na mojego TikToka Mańka X D. Mm, tu też chyba będzie oddzielny filmik, albo nie wiem, będzie chyba filmik ogólny, że pokazujemy TikToki, które e, nagraliśmy. Chcemy około właśnie dwunastu, dwudziestu TikToków nagrać, e, właśnie z jakichś trendów. E, konkurs tańca to jest dziewiąty i dwudziesty, dwudzie, o dwudziestej pierwszej czterdzieści. Konkurs tańca, czyli kto lepiej tańczy, ja czy właśnie ta osóbka. Już chciałam imię powiedzieć, by był fajny. E, dziesiąty. Przygotowanie do nocy o dwudziestej drugiej, czyli pościelenie łóżka i tak dalej. E, jedenasty. Oglądanie horrorów dwudziesta druga dziesięć. Oglądanie horrorów, wiecie, o co w tym chodzi. I dwanaście, dwunasty, nie spać. I jest takie kółeczko, czyli całą noc. Tu jest kolejna lista. Uwaga, jaka? Sposoby na niespanie. Pierwsza. Kawa. No. Wyostrzyj się, no. O, jest. Kawa. Drugie. Polewanie zimną wodą twarzy. Trzy. Tańczenie. Cztery. Zrzucanie z łóżka. Pięć. Lekkie, poli- lekkie policzkowanie. I sześć. Bitwy. No. Teraz jest kolejna lista. I to jest lista czego? Horrorów. Mamy dwa horrory, ale yy, sześć serii. E, pierwszy horror to Laleczka Chucky. Yy, dru-, yy, drugi to jest Piła. Mamy trzy części Laleczki Chucky. I tu jest, y, są godziny. I tu są y, też trzy części, ale tu już są inne. Piąta, szó- y, szósta i siódma. E, tu jest Piła Dziedzictwo szóste i tutaj też jest godzina. I to jest tyle. I te wszystkie punkty o tych samych godzinach, wszystko, jak będziemy pić kawę, to też nagramy, jak y, polejemy się zimną wodą, to też będziemy nagrywać, jak się polewamy, jak tańczymy, też będziemy nagrywać, jak zrzucimy na przykład właśnie tą osóbkę z łóżka, to też będę nagrywać, lekkie policzkowanie, też będziemy to nagrywać, bitwy też będziemy to nagrywać, jak będziemy pierwszą serię oglądać Laleczki Chucky, też będziemy to nagrywać, drugą też, trzecią też, y, pio-, Piły też piątą, szóstą i siódmą. E, o tej trzyna-, jak będziemy wychodzić, też będziemy nagrywać. Jak wrócimy i już będziemy przebrane w piżamy, też będzie nagrane. Jak będziemy mieć już maseczki, też będzie nagrane. Jak będziemy mieć jedzenie i będziemy jeść, też będzie nagrane. Jak nie będziemy już mieć maseczek, też, też będzie nagrane. Jak będziemy mieć imprezkę, też będzie nagrane. Jak będziemy się bawić, to będzie oddzielny film i też będzie nagrane. Nagrywanie TikToków też będzie oddzielny film i też będzie nagrane. Konkurs tańca też będzie, y, będzie y, nagrany. I przygotowanie do nocy też będzie nagrane, gdzie już to łóżeczko będzie przygotowane. E, I oglądanie horrorów też będzie y, y, tego na, nagrane. E, nie spać też będzie nagrane, bo co godzinę będziemy wstawiać jakiś film, czyli nie wiem, ile tutaj będzie e, tych filmików, chyba z milion, więc życzcie powodzenia, żeby nam się udało. Pokazałam Wam właśnie tą listę, żeby zrobić wyzwanie, bo ja bardzo lubię wyzwania, bo jestem babką e, i nie mogę się doczekać, kiedy się spotkam z właśnie tą osobą, bo po prostu ją uwielbiam. No i zobaczycie w piątek, kto to i czy nam się uda w ogóle zrobić tą listę całą. Więc kochani, kończę właśnie na teraz i możecie pomyśleć, że jestem głupia, ale ja wiem o tym. Um, po prostu ja jestem szalona i lubię wyzwania i po prostu jakieś tam, wiecie. Więc dziękuję za obejrzenie, czekajcie do piątku. Pa!